Siema, tu Szakal z tej strony. Chwilę mnie nie było, byłem trochę zajęty, pomagałem koledze się przeprowadzić, pomagałem zebrać trochę swoich rzeczy, przewieźć gdzieś, wywieźć gdzieś, no trochę tego było. Mam nadzieję, że się już obrobiłem ze wszystkim. No, także mogę trochę ponagrywać dalej. Dzisiaj będzie kilka tematów, podzielonych na, oczywiście na różne filmiki. I pierwszy strzelimy, się tak zastanawiam, który. A, może być ten, dobrze. Ostatnio miałem niezłą sytuację. A, może zacznę od tego. Lubię łachotki oraz czesanie. Nie, łachotek nie lubię. <laughs> Merdam ogonem na zawołanie. <laughs> Taką koszulkę dostałem. Do tego kocham drapanie w pięty. Mm, mój syn lubi gryźć po palcach, to jeszcze lepsze. <laughs> Podczas snu, znaczy naszego. No i ostatnie będzie tematem dzisiejszego materiału. <laughs> Znowu koszulka. <laughs> Jestem łasy na komplementy. Dzisiejszy materiał będzie o sznurkach emocjonalnych. I zarówno tych plusach ujemnych i plusach dodatnich. <laughs> Czyli i tych e, um, i komplementach, i różnego rodzaju plotkach, opiniach, e, ocenach ciebie i wszystkiemu temu, co związane z różnymi epitetami, wyzwiskami, czy, czy wszystkim innym. No jakby nie będę tu wymieniał, bo nie ma sensu. Chodzi o ładunek emocjonalny. Mam to tutaj zapisane. Tak. Interesuje mnie, jak świadomy jesteś tego, jeśli ktoś do ciebie powie, ale ty się ładnie uśmiechasz. Okej, możesz wziąć komplement, to też jest nauka. Znam e, takich, którzy jak ktoś powie im komplement, to robią, on coś ode mnie chce, uwaga, du, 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 du. <laughs> To też nie jest dobre podejście. Umieć e, odebrać szczery komentarz to też sztuka. Za to jeszcze większą sztuką jest nie dać się wciągnąć w ten sznur emocjonalny, który ktoś ci za niego ciągnie, bo może od ciebie coś chcieć. Oczywiście to jest kolejne założenie jakieś, tak, które wcale może być nieprawdziwe, ale warto by było, żebyś wyskoczył na chwilę z tego programu, ale jesteś piękny albo ale jesteś brzydki, z któregokolwiek z nich, bo to nie ma znaczenia, i zastanowił się, Dwutorowo bym to tak zaproponował. Co ta myśl z tobą robi? Czyli na co pozwalasz, tak? Na co pozwalasz sobie, jakie <laughs> uruchamiasz emocje w ciele i czy za nimi ciało podąża i czy się, i czy wpadasz w to. A drugie pytanie, co ta osoba ma zamiar zrobić za chwilę lub czego od ciebie może chcieć, wywołując w tobie taką, re... próbując wywołać w tobie jakąś reakcję, rzucając tą tezę. Czy ty się na nią złapiesz jak rybka, czy nie? Jak złapiesz się, to ona pociągnie. I dopóki ludzie będą um, się łapać na te przynęty, dopóty one będą rzucane. Jeśli urwiesz któryś ze sznurków emocjonalnych związanych, który jest związany, którym jesteś związany z, czy związana z kimś bliskim, kto się z ciebie, <laughs> że tak to nazwę, to, to on będzie to robił dopóki, dopóty, dopóki ty nie przestaniesz reagować. Hmm? Jak przestaniesz, to on przestanie to robić tą techniką. Będzie szukał innego sznura. Aj, kreatywni są bardzo. <laughs> To jest niesamowita zabawa. Uwielbiam to robić. Ktoś coś rzuca, albo ja coś rzucam i tylko czekam, czy się złapią, czy nie. No dobra, ja coś rzucam. No mnie już tak mm, trudno złapać na coś. Ale zdarza się. Nikt nie jest idealny, wszyscy są jacy? Pamiętacie? Pozwolę wam sobie przypomnieć. Tacy, jacy są. No. To mam nadzieję, że nie będziesz się dawał łapać na różne sznurki emocjonalne. Ty głupi. Tylko nie głupi! <laughs> Dobra? No. No to tak na szybko dzisiaj. Będzie kilka krótkich, szybkich filmików. To pierwszy z nich. Nie daj się łapać ani na komplement. Oczywiście, jeśli to jest komplement bardzo szczery i ty wykalibrujesz. Oczywiście, mm, kalibracja. Co to jest? Muszę przejść tu, spojrzę tam, spojrzę tu. Mm, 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 mm. <laughs> Jeśli chcesz już w ogóle to robić, dowiedz się o tym trochę więcej, sprawdź, jak to się robi i nie pokazuj po sobie, że to <laughs> robisz, to po pierwsze. Po drugie, ta reakcja twoja musi być praktycznie natychmiastowa, żebyś, żebyś nie czekał, jak ktoś coś rzuci, nie schował się hmm, i zastanawiał się, co on zrobił. Teraz dwie godziny minęło, a ty jesteś na imprezie i wszyscy się bawią, a ty hmm, siedzisz i myślisz, tralala, pobudka. To nie w tą stronę. Analizy nie są wskazane w tym czasie i w taki sposób, nie? Więc jakby uruchom więcej intuicji, ona ci pomoże szybciej sklasyfikować, czy ktoś jest szczery, <laughs> czy nie. Hmm? No, to by było na tyle, na tę chwilę. Bądź dla siebie dobry, nie dawaj się wciągać różnym sznurkom emocjonalnym, nie? Komukolwiek. Hmm? Sobie też. Przede wszystkim. No, to pa.